Namiary G P S schronów przedstawionych w tym odcinku znajdziecie w opisie filmu. Jeżeli chodzi o opis dwóch pierwszych schronów przedstawionych w tym odcinku, czyli Ringstandów pięćdziesiąt osiem, popularnych tobruków, to nie będziemy się tutaj za bardzo rozwodzić nad tematem. Większość przedstawionych w naszej serii filmowej schronów to właśnie tobruki, bo właśnie te tobruki są najczęściej spotykanymi schronami w gminie, między innymi w gminie Sienkowice i tutaj w okolicznych miejscowościach.
Ho, ho, ho. Chyba jeszcze oryginalne. Mocno zasypane. Tamta izba, no tutaj nie lepiej, nawet schodów nie widać. Są tylko te małe rodzynki. Szyna w niezłym stanie, niezdewastowana, tak jak to miało miejsce na którymś z ringstandów na tym terenie.
Natomiast Ringstand sześćdziesiąt siedem został omówiony w dwudziestym trzecim odcinku naszej serii i to również był ringstand odnaleziony w Wólce Prusickiej.
No i jest kolejny ringstand sześćdziesiąt siedem. Jesteśmy w miejscowości Wólka Prusicka. Ten ringstand sześćdziesiąt siedem to taki troszeczkę powiększony ringstand pięćdziesiąt osiem. Oczywiście grubość ściany jest zachowana, czterdzieści centymetrów. Tutaj widać jeszcze śruby mocujące. Widać czy nie widać? Chyba widać. I tutaj montowano wieżę czołgową z czołgu Panzerkampfwagen dwa, ale przezbrojoną na działko z Panzerkampfwagen trójki. Pomieszczenie na amunicję no zasypane dosyć mocno. Tutaj jakaś półka na amunicję. To pomieszczenie bojowe też dosyć mocno zasypane i zarośnięte. No niestety nie widać za wiele, bo schron jest mocno zarośnięty.